Witaj lub witaj ponownie w przestrzeni Potęgi Samorozwoju. Cieszę się, że tu jesteś, ponieważ zbliżamy się do pięknego czasu, Nów Księżyca w Bliźniętach, który nastąpi dwudziestego siódmego maja. To wydarzenie księżycowe przynosi energię nowego początku, ale nie byle jakiego początku. To czas na świeże myśli, jaśniejszą komunikację i odnowę Twojej przestrzeni, mentalnej i emocjonalnej. Bliźniętami rządzi Merkury, planeta komunikacji, więc to jest moment, aby zadać sobie pytanie. Jakie historie sobie opowiadam? Czy mnie wzmacniają, czy ograniczają? Jakie nowe myśli lub przekonania chcę dziś zasiać? Ten Nów Księżyca sprzyja prowadzeniu pamiętnika, mówieniu prawdy, uczeniu się czegoś nowego lub po prostu pozwalaniu sobie na uwolnienie się od presji psychicznej i ponownemu połączeniu się ze swoim naturalnym przepływem. A żeby pomóc Ci ugruntować tę energię, stworzyłam coś specjalnego, delikatną i potężną medytację Nowiu Księżyca, zaprojektowaną, by pomóc Ci wyciszyć umysł, rozszerzyć Twoją wewnętrzną przestrzeń i zakotwiczyć Twoje intencje z jasnością. Zanim nastąpi dwudziestego siódmego maja, weźmy głęboki oddech razem i powtórzmy kilka afirmacji, które są zgodne z energią tego nowiu. Powtarzaj za mną lub po prostu przyjmij je z obecnością. Daję sobie pozwolenie, aby zacząć od nowa. Mówię swoją prawdę z jasnością i życzliwością. Jestem otwarty, otwarta na nowe perspektywy i możliwości.
Ufam w odpowiedni czas mojego rozwoju i nauki. Mój umysł jest lekki, ciekawy i wolny. Dostosowuję się do energii nowego początku. Niech te słowa zapadną w Twoje serce. Możesz do nich powrócić w każdej chwili. To moment czystego potencjału, nawet jeśli ostatnio wszystko wydawało się niejasne lub chaotyczne. Nie jesteś zagubiony, zagubiona. Po prostu znajdujesz się w przestrzeni przed jasnością, a ten nów Księżyca daje Ci szansę na słuchanie, zwolnienie i zaufanie Twojemu następnemu krokowi. Jeden oddech, jeden wybór, jeden zamiar naraz. Zapraszam Cię więc do dołączenia do mnie na medytację Nowiu Księżyca, stworzoną specjalnie dla tej energii bliźniąt. Medytacja będzie miała premierę w przestrzeni Potęgi Samorozwoju na YouTube dwudziestego siódmego maja. Możesz dołączyć do mnie na żywo podczas premiery lub wrócić do niej w dowolnym momencie, kiedy poczujesz potrzebę zresetowania się i ponownego ustawienia. Wykorzystajmy tę energię mądrze, nie śpiesząc się ani nie wymuszając. Zacznijmy od nowa razem.